Jesteśmy w bardzo przyjemnych delikatesach przy krakowskim rynku głównym. Kiedyś to by się nazywało sklepem kolonialnym.
Niewątpliwie.
Dobra z całego świata, ale dla pani, myślę, jako strażniczki tradycji najważniejsze są produkty lokalne. Oto one.
I widzę, widzę kiełbasę lisiecką, boczek wiejski, wędzonkę lisiecką. Z pewnością są pyszne.
No ja myślę, że są kapitalne, ale ja jako zwierzę kosmopolityczne poszukam czegoś, co z krain obcych, choć niezbyt odległych pochodzi.
To też pan znalazł.
To jest pasta z białych trufli. Jeszcze dzisiaj jej przeznaczenie poznamy. No, co do tego produktu nie może być wątpliwości, że pochodzi z Polski.
Moje ukochane grzyby prawdziwki, borowik szlachetny. Zabieramy cały kosz.
Zabieramy cały koszyk, zatem idziemy. Tradycja to również kulinaria, więc teraz ulubiona, tradycyjna polska potrawa pani Anny.
Moją ulubioną, tradycyjną potrawą wigilijną są smażone czapki prawdziwków.
Przyjrzyjmy się im, bo wyglądają zaprawdę godnie. One są jeszcze, one są jeszcze niesmażone tutaj,
To już smażone są te, te?
Jeszcze nie, ale za chwileczkę będą.
suszone. Proszę powąchać, jak narkotycznie pachną, panie Krzysztofie. Co z nimi trzeba dalej zrobić?
Już od razu dalej. Ja muszę ciągle do tego, że przecież to są prawdziwki specjalne z białymi czapeczkami.
No właśnie.
To są tak zwane sądeckie.
Od spodu mają
Ma,
A to, to, w
białe
małe
nowo,
czapeczki.
jasne, mają jasne spody właśnie, to jest bardzo jasne.
to tylko w Nowosądecczyźnie.
Tak podobno, tak mówi moja mama, tak mi poleciła i ja takie zbierałam, suszyłam.
Aha. Skoro tak mówi mama, to musimy w to wierzyć.
To <laughs> musimy, ja musimy się trzymać przepisu, przecież zrobi mi awanturę,
Musimy się trzymać tego, co mama
Tak.
<laughs> że
mówi.
Jakieś czarne czapki weźmie.
powiedziałam bzdury.
Właśnie, czarne, a jeszcze, broń Boże, różowe czapki, to byłoby
No i nie.
Wykluczone.
straszne.
Więc te już mamy już pozbierane, mamy już ususzone, mamy już namoczone, namoczone, no parę godzin muszą się moczyć.
Tu mamy namoczone. Tak.
Następnie gotuje się.
Gotuje się je.
Gotuje się je około trzech godzin do miękkości, małej ilości wody z jarzynami.
Tu są ugotowane, a gotuje się z jarzynami jak do rosołu.
A tu jarzyny.
Jedna różnica, że do rosołu z reguły nie dodaje się kapusty włoskiej, a tutaj się dodaje,
To też zależy od rosołu, ile wiedziałam, ale tu się dodaje.
I od kapusty.
no nie, od kapusty też, ale rosół, ja nie lubię rosołu z kapustą. A potem, i teraz będzie clue programu, potem te grzyby po prostu się panieruje i smaży, dobrze mówię?
No, a potem, tak jest, najpierw trzeba, o, tak, no, trzeba
Najpierw trzeba,
Tu Państwo widzicie proces panierowania.
przygotować wszystko.
no na razie proces rozkłócania jajka.
Skłócania, bardzo ładna nazwa.
Na ogień stawiam patelnię, żeby się nagrzała. Nieco masła, musimy mieć tłuszcz gotowy do smażenia. Chyba to musi być robione na maśle, prawda?
Masło musi, absolutnie masło, to jest bezwzględne.
No, to jest nieco masła, no to.
No to jest nieco, to, to by było więcej,
Tak. No,
No przecież
prawda?
rozumiem.
dużo grzybów będziemy smażyć.
No właśnie. I teraz co? Po kolei, tak jak kotlety.
Mąka, o, tak jest.
Czyli najpierw mąka, potem jajko.
Przy okazji Państwo będziecie wiedzieli, jak się robi kotlety.
No właśnie, a potem bułka. Zresztą w bardzo podobny sposób się robi kanie na przykład, prawda?
Teraz bułka. Tak, tak, to właściwie ta sama.
I już jest pora, żeby wrzucać grzyby na masło. I one się po prostu winny tutaj bardzo przyzwoicie zrumienić. Grzybków sądeckich ci u nas dostatek. Chce pan jednego, panie Krzysztofie?
Bardzo chętnie.
Pani Annie nie daje, bo ona wie, jak to smakuje.
Przy pomocy, przy pomocy rąk?
O tak, tak, nie, przy pomocy widelca, a ja je zdejmę tak.
O, dziękuję.
I proszę Państwa, myślę, że pora usiąść przy stole i oczekiwać kolejnego gościa, który, jak widzę, już powoli ku nam zmierza. Szanowni Państwo, ja bym chciał Wam życzyć, aby w przyszłym roku stan osobowy przy Waszych świątecznych stołach się nie zmienił. A pan Krzysztof?
A ja bym chciał życzyć właśnie, żeby się zmienił, żeby nas więcej było przy świątecznych stołach w przyszłym roku, bo narzekamy na to, że mamy ujemny przyrost naturalny. Więc miejmy dodatni przyrost naturalny i cały ten przyrost naturalny wraz z tymi, którzy już w tej chwili są na świecie, wysłucha świetnej kolendy, którą będą śpiewali tutaj nam Ania z Jackiem za chwileczkę. O właśnie już.
O, bo my Państwu teraz zaśpiewamy kolendę, a za kilka godzin zresztą pójdziemy kolędować, jak czynimy to od kilku lat. Ania będzie pięknym aniołem ze skrzydłami, a ja diabełkiem z ogonem i z rogami. Zatem posłuchajcie jednej z naszych kolęd. Już śpiewamy dla Państwa. Mm. Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę ze mną witajcie. Jak miła to nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli.
Jak miła to nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, myśmy tam pobieżeli i ujrzeli.